Pozdrawiam cały YouTube, widzę to pierwszy raz. Właśnie jesteśmy minutę po dodaniu tego przez Buddę. Jest napisane statement 1 na 2. No zobaczmy, o co chodzi. Już rozpoznaję po krześle Hotel Warszawa.
Fan motoryzacji, filantrop, youtuber i
Jest jeden z najbardziej znanych polskich youtuberów,
Jest to pół statementu, jedna druga statementu.
Kamil L., znany jako Budda.
CBŚP wkroczyło do akcji dzień po ogłoszeniu przez Buddę zakończenia pięcioletniej kariery w internecie.
6 rano to nie budzik, tylko wjeżdżają z kopa na lokal 20 metrów, 20 chłopa ja. Dopiero co świętowałem ćwierć wieku, 5 sekund i nagle biele, że skuty w bezdechu.
Po czym wnioskuję, że Louis William to pisał po tym przeciągnięciu takim.
Letniej kariery.
To nie budzik, tylko wjeżdżają z kopa
Tylko wjeżdżają, on tak po prostu, on tak pisze i nawija.
w bezdechu. 5 sekund. Ale trochę to jak wolne żart. Co to za telefon, panie, to
Buty za jedną trzecią twoich zarobków z G4. Kurwa mać, to nie były moje zarobki.
nie moje fanty. Na trzy kartki mam zarzuty. Jakiej grupy, choć nie palę, no to leżę skuty. Słyszałem, że Merca to sprezentował
A ile Air Magi kosztują? Ze 100 koła? 200 koła?
mi tata, że to wszystko kwestia szczęścia i
Nie, ale przysięgam wam, jak ja sobie to odpaliłem, jak Rzeźnik mówi: nie no widzowie, co wy, daliście się złapać, ja pierdolę, jakie pelikany. Ja pierdolę, nie, to już w ogóle był kurwa wykręt, przysięgam, no złote Antosie są jego, nie, jak chuj. Nie no, daliście się złapać widzowie, to jest, mamy was. I on do mnie jeszcze pisze: czemu ty się nie odzywasz, byśmy powiedzieli razem, byśmy to jakoś rozegrali. Ja mówię, ja pierdolę.
naćpany tu latam. Na koncie zajęcia dzwonię znów do adwokata. Mówię, za bardzo wzięli do serca, czym chata bogata. Yo. Także nie pytaj, czy było warto, nie pukali, wjechali z klamką.
No, dołożył do pieca, nie, ewidentnie.
Jakbym jebnął kantor. Wzięli babę, wzięli portfel, no i wzięli
Mr. Ginold, witam serdecznie. Właśnie mówiłem, że dzisiaj dojebałeś fajnie do pieca i powtórzę to jeszcze raz, bo nie wiem, czy nie było mnie słychać. <laughs> Coś się zepsuło i nie było mnie słychać. Właśnie mówiłem o tym, że najlepszy moment dzisiaj twojego streama, jak było, jak mówiłeś, nie no, ale widzowie, daj się złapać, nie no, ale pelikany, kurwa, taki bait, dobrze to wyszło, dobrze to wyszło. Jak ja to kurwa słyszałem, to lekko mi się kurwa w głowie kręciło, ale chuj nie.
auto, a mówiłem, by
No, ale witam widzów Ginolda. Właśnie mówiliśmy na początku streama, że troszeczkę mnie Dawid zdenerwował, aczkolwiek jest to mój przyjaciel, więc nie zamierzam się na niego gniewać, bo też nie wiedziałem dokładnie, co tam było widać, tak? A że było widać po prostu wycena za deala, to chuj. Mogło być widać różne inne rzeczy i niestety, no nie wiem, kurwa, no to o tak by wyglądało.
patrzyli na oczy nie saldo.
No i cyk. I byłby statement?
90 milionów
Mogłoby nie być nawet statementu, kurwa.
złotych zablokowane, zarekwirowane samochody warte prawie 40 milionów, a 9 osób, w tym znany youtuber Budda, usłyszał zarzuty.
Dzieciak 9-8 bawi się karuzelą, a tu
Dobra, nie mogę tego słuchać, nie? Chłop zarabia 100 baniek. 100 bańków mu zatrzymali. <laughs> Masakra, kurwa, mać. Co? A, trailer mieliśmy zobaczyć. Coś gumiś dał. O, poproszę o kontrolę.